Allanek czuje się lepiej, dziękuję. Jest uspokojony, trochę już się pogodził z tą sytuacją, przełknął ten pierwszy trudny moment pierwszej doby, czyli sytuacji szpitalnej i jakby zmierzenia się z boleścią ogromną fizyczną. Więc ogólnie jest w dużo lepszej formie, to mi pozwoliło wrócić do pracy i myśleć również dalej o pracy. Wraca na uśmiech na jego twarz, więc to jest najcenniejsze dla mamy. No, będzie przechodził teraz długie czasy rehabilitacji i takiej regeneracji jeszcze wcześniej, ale wydaje się, że tak dosyć dojrzale do tego podszedł, także mam nadzieję, że będzie dobrze.
On jest taką szczęśliwą siłą mobilizacyjną i motorem swojej mamy.
Czasem ja dla niego, czasem on dla mnie, no więc właśnie jakoś tak się fajnie, tak sobie wyobrażałam zawsze relację z dzieckiem, że to jest takie wzajemne wspieranie i mobilizowanie siebie nawzajem lub też, że się jest takim lustrem dla siebie, czyli ja mówię Allanowi, co jest niewłaściwe lub niedobrze można rozumieć i on też mi to mówi. I potrafi mi powiedzieć po jakimś wystąpieniu, że no, mama, wiesz, jak tamta szminka, co miałaś, taka, wiesz, taka jasna, lepiej czerwona, <laughs> więc esteta. Więc no, w takiej swojej oczywiście mierze, ale gdzieś tam obserwuję też to, co robię i wspiera mnie w tym, mówi, co mu się podoba, co mu się mniej podoba, też przeżywa. Kiedyś pamiętam, była taka sytuacja, że oglądaliśmy jakiś program telewizyjny na żywo i ktoś jakoś tak nieżyczliwie się odniósł do mojej osoby. I on wtedy, przepraszam, i on wtedy popatrzył na mnie i mówi: mama, przykro tobie. I ja mówię, no trochę przykro. Bo tak jedliśmy sobie razem czekoladki na kanapie, a tu nagle taki trz. I on tak patrzył na mnie. Mówi, przykro tobie. Tak patrzył, co się stanie. Mówię, no tak się zdarza. Mówię, przykro czasem. A on mówi, ale twoim fanom to dopiero musi być przykro. I taki, dał mi jakby takie zrozumienie, że on jakby pokazał mi, że on naprawdę rozumie różne rzeczy i że to, że to ja, to ja, ale mój świat to są również ludzie, więc jeśli coś uderza we mnie, to tak samo w nich. I to było niesamowite, wzruszył mnie tym. Już potem zapomniałam o tym, co ktoś powiedział, bo on bardziej mnie ujął tym spostrzeżeniem.